Cześć, cześć, cześć. Na małych zakupach w Pennym. Słuchajcie, deszcz mnie złapał i trochę przemokłem. Ale to co tam? Suchy nie jestem, nie? Praca, pobiegane, obiad, piwo, poćwiczyłem. Wypiję jeszcze 3 i idę spać. Rano do pracy. Rodacy. Przepraszam, odbija mi się po piwo. Wasze zdrowie. No pada, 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 pada. Tak to jest. <laughs> Co ja mogę rzeknąć, kiedy mnie leki masakrują? Bez piwa to się w ogóle prawie nie odzywam. Piję piwo, to nawijam. Grozi mi mały alkoholizm. Zdaję sobie z tego, kochani, sprawę. Chociaż jak 3 dziennie wypiję, to jeszcze nie jest to chyba alkoholizm. Ale 5 to już alkoholizm. No to już bomba. Jak bomba, no to co? No, spustoszenie organizmu. Wiecie, że dużo lepiej by mi się biegało i ćwiczyło, gdybym nie pił browarów i nie palił papierosów? Browar to jeszcze pal licho. Ale papierosy to jest coś okrutnego. Naprawdę powiedzmy sobie szczerze, kto pali, ten jest głupi. Taka jest prawda. Mądry człowiek nie pali papierosów. Albo rzuca, albo wychodzi z tego, albo pali glo czy ajkosy, zamienniki. Podziwiam ludzi, którzy mówią, ja lubię zapalić papierosa, mi to smakuje, ja uwielbiam palić, to jest pyszne. Wiecie co, ja palę na chama, na siłę papierosa, bo muszę. Mi to kompletnie nie smakuje, kompletnie mi to nie smakuje. Coś obrzydliwego. Jeszcze sobie browarka wypiję jednego i lecimy. Browar 50 centów, 25 centów puszka. Wszyscy wiedzą, nie? Czarny, bardzo dobry, mi smakuje. Słuchajcie, jak codziennie się pije browara, po co wydawać euro, euro 50 za browara, jak można dać 50 centów? Zresztą tak samo jest browar mniej znany, czy nie wiem. Może się mylę, nie wiem, nie mam pojęcia. Wasze zdrowie.
No przykro jest, pada. Czy ja skręcę papierosa? W deszczu? Wiecie co, kochani? Naprawdę chciałbym być murzynem. Podoba mi się ich kultura. Ale niestety jestem synem młynarza i nie zmienię tego. Biały też ładnie wygląda, czarny ładnie wygląda, każdy ładnie wygląda. Kwestia dobrania fryzury, ubrania, może tatuażu. Kurde, nie skręcę, mokro wszystko. Ja pierdzielę. Pierdolony deszcz. A mam kilometr do domu. Przepraszam, odbija się, popiję. Słuchajcie, już wracam do was. Rzucę te papierosy. Przyjdzie taki moment i dzień, że rzucę te papierosy. Pstryknę nimi i powiem, nie, koniec. Tylko przestanę się stresować. No, cały czas w stresach. Czemu w stresach? Jakieś afery na domku. Koperkowe, ale są. Bo mogę stracić pracę na przykład, bo wypiłem piwo, nagrałem filmik lub coś takiego, nie wiem. Bo ktoś się zemści, zrobi mi na złość, mściwie, po prostu jak w Polsce robili. Obczyzna. Za granicą jestem, nie znam języka, żadnego, tylko polski. Można wymieniać pół godziny.
Kupię sobie odżywkę, kreatynę. Fajnie nawadnia organizm, zatrzymuje wodę. A woda buduje mięśnie. Chyba, nie pamiętam jakoś tak. Popek, ty bandyto. <coughs> Wiecie co, kochani, ruszam. Pada deszcz, cały mokry jestem. <coughs> Trzymajcie się, pozdrawiam, hejka.